Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, rozegramy sobie taki pojedynek pomiędzy saszetkami z FIFA 365 2022. Będziemy szukać Roberta Lewandowskiego. Miałem gdzieś tam jeszcze na boczku 12 sztuk, więc pomyślałem, zrobimy sobie taki krótki odcinek, podzielimy saszetki i zrobimy pojedynek pomiędzy nimi, szukając właśnie Roberta Lewandowskiego. Ale chodzi tylko o zawodnika, nie o jego klub, tylko samego zawodnika na kartach, czyli bazówka, rarka, coś takiego nas interesuje. No i mamy pierwszą saszetkę, Neuer, jest kolega klubowy, ale to jest oczywiście bramkarz, a nie nasz Robert Lewandowski. Dalej Magicen Van Bissaka. No i tutaj nie ma Roberta, jest Milan, Palmeiras, Liverpool i Paris Saint-Germain. Przechodzimy na prawą stronę i jest Soares, Dominator Olympiakos, Magicen Llorente z Atletico i na kartach bazowych jest Messi z Barcelony, tutaj Boca, Chelsea i Juventus. Dominator Benzema z Realu, Magicen Kante z Chelsea i na bazówkach dwa razy Borussia, czyli były zespół lewego, do tego Chelsea i Juventus. Magicen Toni Kroos z Realu, Courtois, International Star Belgia. Na bazówkach Lyon, Palmeiras, Liverpool i Chelsea. Magicen Kessie z Milanu, Palmeiras Luan, fans favorite na bazówkach Fehervar, Real, Chelsea i jeszcze raz Fehervar. Czyli tutaj mamy otworzone 3 sztuki, nie wpadł Robert. A po prawej stronie Dominator Neres z Ajaxu, Bonucci International Star Włochy i na kartach bazowych Liverpool, Paris Saint-Germain, Szachtar i Olympique Lyon. Czyli tak jakby do przerwy, bez punktu po jednej i po drugiej stronie. Zobaczymy, co będzie teraz. No i patrzcie, ponownie wpada Neuer, Titan i znowu Magicen Van Bissaka, czyli identyczne karty tak jak tutaj. No ale bazówki już są inne. Manchester City, logo Realu, Ajax i logo Olympiakosu. Kolejny klubowy kolega, Magicen Coman z Bayernu, Jesus International Star Brazylia i bazówki Boca, Szachtar, Paris Saint-Germain i Palmeiras.
No nie widać Roberta jak na razie, ani po jednej, ani po drugiej stronie. Lopez, Titan Lyon, Rashford, Dominator Manchester United i bazówki Real, Inter, Lyon i Palmeiras. Marquinhos, Titan Paris Saint-Germain, Dominator Griezmann, Barcelona. Bazówki logo Atletico, City, Fehervar i logo Liverpoolu. Pierwsza karta Game Changer dzisiaj wpada, Perisic z Interu, Rodrigo de Paul, Argentyna i bazówki Olympiakos, United, Fehervar i Barcelona, czyli po lewej stronie nie wpadła żadna karta z lewym, a po prawej Titan Mendy z Chelsea, Mount International Star Anglia i mamy Juventus, logo Bayernu, Borussia i Manchester City. Czyli no niestety nie wpadła karta z Robertem Lewandowskim. Było kilka sztuk z Bayernu, z jego zawodnikami, z którymi gra w klubie, no ale niestety samego Roberta nie było. Czyli remis 0-0. Czasami tak bywa, że nie trafiamy zawodnika, którego szukamy. Tak więc, moi kochani, krótki odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.